Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie i zapraszam na czytanie z kart Lenormand i to czytanie będzie dotyczyć kilka najbliższych dni. Jest to czytanie ogólne, które mówi, jakie sytuacje mogą się nam wydarzyć w przeciągu kilku najbliższych dni, czego możemy się spodziewać. W przeciągu kilku najbliższych dni możemy spodziewać się jakichś papierów urzędowych związanych z domem, z mieszkaniem i dom, mieszkanie może przysporzyć kłopotów i stresów. Tutaj mamy kartę myszy, która mówi o kłopotach, stresach. No tutaj dosłownie, jeżeli odczytamy karty dosłownie, to może być tak, że do Państwa domu wprowadzą się myszy i będą tam harcować. W związku z tym no, przysporzy to pewnych problemów i stresów. Jeżeli odczytamy karty mniej dosłownie, to niektórzy z Państwa będą na przykład dokonywać jakichś umów związanych z domem, sprzedaży domu, kupna, wynajmu mieszkania i ta sytuacja będzie dość stresowa i po prostu załatwianie, ogarnianie wszystkich tych papierów będzie przysparzać Państwu stres. Co poza tym? Poza tym idą do Państwa wiadomości związane z dziećmi, bo mamy kartę dziecka, mamy też kartę wiadomości. No i tutaj odczytałam to na dwa sposoby. Na pierwszy sposób może być tak, że są Państwo po rozpadzie związku i na drodze sądowej ustalają właśnie sprawy związane z dziećmi. No druga sprawa może być tak, że niestety no są jakieś problemy z dziećmi, na przykład dziecko jest nękane w szkole przez kolegów lub koleżanki, no i Państwo będą musieli no jakoś zareagować i zdecydują się Państwo reagować w sposób taki bardzo formalny, w sposób urzędowy, bo tutaj mamy kartę aktywności fizycznej, ale to jest także taka karta, która mówi o jakichś No o pobiciu, zranieniu, prawda? I tutaj mamy kartę dziecka, no i kartę wiadomości urzędowych, czyli mogą Państwo, mam nadzieję, że nie będą Państwo mieć do czynienia z taką sytuacją, no ale wiadomo, że w życiu wszystko może się zdarzyć i właśnie karty mówią, że no będą jakieś problemy z dziećmi i będą Państwo mieć do czynienia z urzędami. Może Państwo otrzymają jakiś list z urzędu, albo Państwo będą jakieś listy do urzędu pisać. Co poza tym? Poza tym mogą Państwo mieć sprzeczki, problemy ze starszymi osobami. No, te problemy mogą wynikać głównie z plotek, z jakichś niedopowiedzeń, plotek. To mogą być problemy wewnątrz rodziny, więc tutaj uważać na jakieś plotki, niedopowiedzenia, no bo wiadomo, jedna ciocia drugiej cioci powie coś tam, że tam niby coś mówiliśmy, myśmy nie mówili, no ale to jest nasza wina. No różnie to tam bywa i mogą być takie nieciekawe sytuacje, no i też no, niekiedy w rodzinach no nie za bardzo jedna osoba drugą lubi, prawda? I tutaj mamy taką, możecie mieć Państwo do czynienia właśnie z problemami w rodzinie z powodu plotek, no i taka może być też osoba taka, która ukazuje się tutaj w karcie lisa, która w tej rodzinie będzie mieszać. Czyli to są tylko takie główne wiadomości. Pierwsza wiadomość dotyczy spraw urzędowych związanych z dziećmi. Druga wiadomość spraw związanych z domem, problemów z domem, z mieszkaniem. No, mam nadzieję, że to tylko te myszy będą tam harcować, nic poważnego się nie wydarzy. No i trzecia sprawa to mogą być jakieś zawirowania, plotki, kłótnie w rodzinie i to mogą być spowodowane przez takie osoby starsze. No może się tym osobom nudzi, no i jakieś tam plotki, historie tworzą. I to taki przekaz na kilka najbliższych dni. I dziękuję za uwagę i za wysłuchanie.